tvPodkarpacie.pl.
Na redakcyjną skrzynkę portalu Esanok.pl otrzymaliśmy wiele sygnałów od naszych czytelników, które dotyczyły zastrzeżeń co do organizacji ruchu na remontowanych odcinkach drogi Zagórz - Komańcza. Postanowiliśmy zweryfikować zarzuty mieszkańców i udaliśmy się na miejsce, gdzie o ocenę organizacji ruchu poprosiliśmy samych kierowców.
Jest utrudnienie i to poważne, widzi pan, rozgrzebana cała droga. Światła są źle rozstawione, przede wszystkim te światła nie funkcjonują tak jak trzeba. Pasowałoby coś tutaj z tym zrobić.
Od Zagórza do Czaszyna się jedzie 40-45 minut. To jest odcinek 7 km.
Jak pan ocenia tą sygnalizację świetlną?
Kiepsko całkiem.
Długo się czeka, najgorzej jest po trzeciej, jak się wyjedzie tam od strony Zasławia w szczególności, gdzie wszyscy skręcają w prawo.
No coś tam od czasu do czasu pracują, tylko że chyba trochę przydługo te oczekiwania na światłach.
Mówi się, że najgorzej jest w Czaszynie, właśnie przez
Tutaj? Ja słyszałem, że na Komańcze tam najgorzej jest, ale nie wiem, nie byłem.
Trzeba długo czekać.
Długo to znaczy?
No trzeba, nieraz tak jest tak sytuacja, że stąd tam jest zielony i stamtąd jadą, i stąd jadą, także jest problem.
A żeby coś zrobić, to proszę pana, trzeba coś zburzyć na początku.
Odcinek, wie pan, z Czaszyna do Komańczy to przejechałem w 2,5 godziny. Właśnie przez to, że są źle światła ustawione, ludzie nie zwracają uwagi na światła, wjeżdżają na czerwonym. Nikt tego nie kontroluje.
I faktycznie nie trzeba było długo czekać na kierowców, którzy na przejazd przez tak zwane wahadło na zielone światło czekać nie chcieli. Z problemów mieszkańców zdaje sobie sprawę kierownik budowy odcinka drogi Zagórz - Komańcza.
Dostajemy od mieszkańców telefonicznie informacje o utrudnieniach ruchu. Przede wszystkim jest to długość oczekiwania na świetle czerwonym. Mieszkańcy zadają pytania, dlaczego to światło czerwone tak długo musi być zapalone. Wynika to po prostu z przepisów prawa i tutaj w tym temacie nie możemy nic zrobić.
A problem mieszkańców wydaje się być dość poważny, ponieważ na remontowanych odcinkach drogi funkcjonuje 12 miejsc, gdzie prowadzony jest ruch wahadłowy.
Na dzień dzisiejszy jest to oczekiwanie na tych światłach. Prosimy kierowców o zrozumienie i wykonawcy. Będziemy dokładać wszelkich starań, żeby te utrudnienia były jak najmniejsze dla mieszkańców.
Którzy notabene również mają prawo do złości, ponieważ w niektórych przypadkach podróż do pracy czy też szkoły wydłużyła się aż trzykrotnie. Jednak taka organizacja ruchu, zdaniem wykonawcy, wynika z krótkiego terminu realizacji inwestycji. Na pewno w polemice każdy ma swoje racje, zarówno kierowcy, jak i firma Budimex. Jednak wszystkich łączy wspólny mianownik, mianowicie szczęśliwe i jak najszybsze zakończenie inwestycji.
tvPodkarpacie.pl.